Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku co jedną przegraną będziemy musieli zjeść jedną łyżkę cynamonu. Miał być ostry sos, ale ja po prostu lubię ostre, więc dla mnie to była przyjemność. Dlatego zrobiliśmy z, no po prostu cynamonem. Także tu mam przygotowany cynamon, tutaj łyżkę i coś do popicia. Więc myślę, że możemy zacząć pierwszą gierkę. Dobra, lecimy. Skibidi Toilet! Ale ogólnie bronie w tym sezonie muszę mega pochwalić. Mi się mega podobają te bronie w tym sezonie. Tylko widzisz ich czy co?
Tam, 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 tam gdzieś.
Ta, przed tą są. Pa. Normalnie jak w trailerze Fortnite'a, hopie. Leży.
Typ, typ, typ.
Gdzie? Tam, koleżka. Myślisz, że jest sneaky, a. Ty ma railguna, hopie. Co jest? Ja w niego strzelam, on nie dostaje damage'a. Strzela znowu. Aha, jest tu Godzilla. No nie da się w tak grać. No, ta Godzilla jest jakimś...
Ja, ja idę po nią.
Ta Godzilla będzie zabijała Godzilla. Pamiętaj, że jak przegramy, to będziemy musieli jeść, więc... Dobra, dawaj tym duszkiem rotujemy. O hopie, dawaj rotujemy, pa jak tu się biją. Strzelam go. Dostał. Kraka, kraka ma, kraka, jeden tam, kraka ma. Jo, jak chłop jeszcze nie umarł? Gdzie on jest? Dawaj. I wszyscy mają loa, jeden leży.
Ja pierdzielę.
To wygląda jak jakiś A I.
Uważaj. Schowaj się za...
Ty, ja pierdzielę, co to jest? O Jezu. Ty Godzilla, uleczysz mnie czy nie?
No, Chodź.
Bo tak to się z tą gra właśnie. No ale chłopie, ty mnie zamiast uleczyć, to co ty robisz?
Mówię, chodź za kamień.
Ty masz schizofrenię jakąś? Ty masz jakieś opóźnienie? No znaczy to opóźnienie, to ja wiem, że masz, ale...
Dlatego nie...
Aha, tu się dostaje medalion za to. Ty! Bo ty żeś kurde dostał medalion, ty żeś jej najwięcej H P zadał.
No.
Yo, to pokaż ten medalion. Co jest? Pokaż. Pokaż medalion. Patrz, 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 patrz. Mm.
dziewięćdziesiąt jeden to tutaj.
Tam jest. Leży. Dostał kraka.
Nice.
jeden H P. Gdzie on?
Tutaj w domku.
Nice, ta maska, oni ma sześć tych użyć. Dobra, chodź, rotujemy. Ty, jestem na chłopie idealnie, o kurde. O Jezu. No widać, że jestem washed. Ja edit kursa robiłem na nim. No wiem, był wystraszony, jak ja na nim zacząłem robić edit kursa. Się przestraszył takiej bestii po prostu jak ja. Mm, pa, tam, tam, tam są. Oho. Niezły aim. E, chłop, chłop chłop chyba no builda gra, ale mój aim też jest niezły.
Tak.
Wybaczcie, ja dwa tygodnie nie grałem w tą grę, ja nie wiem, co się dzieje. Ja nawet nie wiedziałem, że Godzilla jest w tej grze. Uważaj, bo jeden udaje z posłuszka, to on może być tam, wiesz. Dostał? E, mega kraka dostał. Leży. Eee! Kurna mać, wyciągam kilof, mi się wyciąga rakietnica.
I...
Oho.
Aha.
To jest jakiś nubek on. Nie ogarnia nic.
Sorry.
Oho, mam kolejnych gagatków. Chodź na trzy, oni są trochę daleko, ale dobra. pięćdziesiąt cztery.
No, nie strzela. Mamy do czynienia tutaj z spamerem.
Tutaj będzie szedł.
Trzeba, bo tu jest.
Dead.
Full piece, kuźwa mać. Nie, nie taki full, bo mi ucieka, ja nie mam przeładowanej R. Gdzie on jest, kuźwa? Leży.
No i
Nie mogę tepa zrobić, ta maska nie działa. Gdzie on? Dostał, dostał, dostał. Krak, krak, krak. Leży. Ale ja jestem washed tą grę, wybaczcie, jak ja, wybaczcie za moją grę, widzę, ale naprawdę jestem taki washed. Dobra, możemy rotować troszkę tam do tego. Tam mamy, hopa.
tam bardziej przeładowany.
Krak, full crack. Ja też oczywiście dostaję z pleców. Czemu mnie tak obraca randomowo? Ej, co jest? To było dziwne. Ej, to było mega dziwne. Czemu mnie tak obraca randomowo? Dobra. Oho. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
dwieście dostałem. Z dupy.
Aha. Chłopie, co tu się dzieje? Niech mi to ktoś wytłumaczy.
Spot.
Aha. Dobra. Nie da rady. Umrę. Ta maska jest zepsuta. Chłopie, nie, ta maska jest tak broken, serio, kuźwa. Ma taki ultra delay, chłopie. Jestem na środku, kuźwa, morza. No, może to ugram, bo jak tego nie ugram, to będę musiał cynamon jeść. Lecieć z nim na tego? E, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, one, e, blisko. Dobra, dostał lekko. Gdzie on?
No. Tylko mamy strefę.
trzydzieści. Uciekam. Oho. Mamy go. Let's go. I tak oto zakończyliśmy pierwszą grę bez potrzeby jedzenia cynamonu. Dobra, let's go, nie muszę jeść tego. Pierwsza gierka i pierwsza gra wygrana. Oczywiście to była dopiero pierwsza gra, więc nie powinienem się tak cieszyć, o czym się przekonam zresztą później. Ta. Patrzcie, trickshot, trickshot.
Nie, to prawdziwe.
Nie, obok nogi, nie, obok nogi nie trafiłem. Aha, i zapomniałem wam powiedzieć, że w tej grze musimy zdobyć dwadzieścia killi i wina, a inaczej wiadomo co. Gdzie, gdzie oni są? A tu.
No nie jest jeden.
No chłopie, to jest niemożliwe, ten sztucer jakoś krzywo strzela. To musi być sztucera wina, oczywiście.
Palimy go. Musimy mieć dwadzieścia kili.
No musimy mieć dwadzieścia killi, bo jak nie będziemy mieli dwadzieścia killi, to yy, będziemy musieli jeść łyżkę cynamonu. Gdzie jest tu? Ja nie wiem.
Nie wiem. Ty gdzie ty poszłeś?
Nie wiem, strzelam, strzelam jakiegoś chłopie. O, no i klipka mamy.
Gdzie ty?
Ooo! Cześć, cześć, cześć.
No ja se poczekam, ja se przeładuję wszystko.
To jest Skull, Skull Trooper.
Ja nie miałem nic przeładowanego, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Cały czas po prostu... E, szkoda gadać, po prostu szkoda.
Szczepić ryja.
Dobra, mamy już łącznie dziesięć killi, czy osiem? Jak osiem killi mamy łącznie?
Osiem.
Dobra, to musimy się postarać, ale to już jest prawie połowa. Ty, kolejny, pa, Cybertruck. O, e, za tą. Ja pierdzielę, uważaj.
No też nie wiem.
O. O, ja pierdzielę.
Makaka. Drudzy jadą. Drudzy, no co za...
Uważaj, uważaj, uważaj. Dobra, dostał. Dostał. E, full pisama, ja nie mam przeładowanego nic. Nice. Zawsze, ja nie mam, zawsze, ja zawsze po prostu broń nie mam przeładowanej. Ja nie wiem, jak to się możliwe. Uważaj. Aha, dostałem po dupsku.
Ona.
Aha, katana. Chłop nie ogarnia chyba. Dobra, bo mi takiego pika zaraz strzeli. Ja pierdzielę. Tak to jest właśnie. No, chciałem zrobić coś. Chciałem coś zrobić, żebym gówno zrobił. A, dobra.
A, oni są już na haju.
Uważaj tam, na tobie. Dostał. Może uciekamy do strefy. Dawaj do strefy. Masz oni?
Nie mam czym.
Tam jest kolejny, ja pierdzielę.
Dobra, ja jakoś przeżyję, ja jakoś przeżyję.
Czekaj, czterdzieści, czterdzieści dostał już. Tu jest. To jest kuźwa macia, nic nie widzę jak strzelam, naprawdę. Tu, tu, tu. Nie.
No właśnie.
Ty chłop tu na, na mnie? Aha, tu.
Są ci z, z zona.
Nie, ja jego tego zabiłem. Wszystko fajnie, ale mamy dwanaście killi i musimy jeszcze zabić ośmiu z tych. To już chyba jest niemożliwe do wykonania.
No ale dwanaście osób. Cynamon będzie pyszny.
Musimy rotować do strefki, tam może będzie dużo osób. Musimy tutaj wszystkich naszych tych użyć, mm, resursów, żeby po prostu zrobić te kille. Już nawet nie chodzi o wygraną tu. Najpierw trzeba kille zrobić. O, strzelałem się, strzelałem się. Nie, mo nie mogą nas, nie mogą nam ich zabrać. Leć, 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 leć.
Kuźwa.
Jedź, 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 jedź. Drive by. O, nie, nie, nie udało się. Dobra, mamy kolejnego, trzynaście mamy już killi. Lecę na tą, na ten, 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 może tam będzie ktoś. Ale jeszcze jest dziewięć osób, jeszcze damy radę.
No, kuźwa z trzech stron.
Zanim ja doszłem na samą górę, to wszyscy już zdążyli się powybijać i w tym momencie zostałem sam na ostatnie duo. Gdzie on jest? Tu wlatują mi, pa. To są inni, czy to są ci sami? To są?
To są, to jest ta, co mnie zabiła.
To są ci sami.
Ona ogarnia. Miarę.
Aha, ale dostałem pisa. No, to jestem dead. Aha, jak widzicie, nie udało nam się wygrać drugiej gry, a wiecie, co to oznacza.
Kładł
Dobra, mamy tutaj cynamonik, mamy tutaj łyżkę i lecimy. O kurde, ale to śmierdzi. Patrzcie, tak to wygląda. Nie jest dużo, ale nie mamy dużo tego cynamonu, więc tyle niestety mogę tylko wziąć. Okej, lecimy. Zdrówko.
Okej.
Kurwa.
Okej.
O kurwa.
Ja wezmę taką ma małą.
O kurde, wszystko z cynamonu jest, widzę, wszystko. Zobaczcie, jak tu wszystko jest uwalone.
A o jakim to było smaku? Jak to smakowało?
O smaku gumy balonowej to jest. No dobra, to dawaj. <laughs> Dawaj, o, piję. Jo, no i poszedł. Kara wykonana, więc możemy lecieć do trzeciej gierki, w której będziemy musieli wygrać grę, będąc na Skybase. Dobra, więc lecimy sobie na taką miejscówkę, bo tu jest yy, no, dużo drzew, dużo materiałów, więc tutaj myślę, że sobie szybko nazbieramy yy, matca na yy, Skybase'a. W ogóle ja mam całe stanowisko z cynamonu teraz. <laughs> Na podkładce wszystko, szuram myszką po cynamonie.
A dalej mam pasmo.
Ja mu daję... Nie będzie to mu daję, dobra. I co mi da? Mi dał? O, idealnie.
Nie, no ty masz takiego farta.
Myślę, że z tej góry tutaj będziemy mogli zacząć budować Skybase'a, bo to jest idealne miejsce po prostu na Skybase'a, także myślę, że stąd możemy właśnie zacząć.
No.
Yy, czekaj, musimy tą, yy, takimi małymi iść, o. I jeszcze wyżej musimy iść, czekaj. Hop, hop, hop. O, dobra, tu już jest ten, yy, maksymalny ten, także...
Strefa.
No nie no, musimy iść, musimy iść, mamy dużo maca, dam radę. Ja najwyżej zlecę po troszkę maca i się katanką wbiję. O. Dobra, już mam pięćset maca, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł. No ale chyba ktoś będzie musiał zejść po troszkę maca, bo nie dam rady chyba. Musiałbym zejść chyba, no bo to nie ma sensu tego ciągnąć. Dobra, schodzę.
Czekaj, nie, ja.
Schodzę, bo patrz, gdzie jest strefa, to i tak nie miało sensu. Dobra, musimy od nowa pozbierać materiały i wlatujemy znowu na Skybase'a. Dobra, tu mam dwóch chłopów przed sobą. Czekaj, tak na kucaku, na kucaku, patrz, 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 na kucaku. Dobra, biegniemy na nich, dawaj. Dostał? No i na mnie wleciał niestety. Ja miałem zedytowane te rzeczy, jeszcze zapomniałem sobie ich odedytować. Jeden powalony.
Tak.
Dwóch zabiłeś? Nice, nice, nice. Chodź, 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 chodź.
Ja lecę do strefy trochę pod, pod, podbiję.
Dobra, no to lecimy do strefy, ale z dziewięć osób musimy zrobić Skybase'a. Dobra, dawaj stąd lecimy. Lecimy stąd.
O, widzi mnie.
Co?
Widzi nas. Idą.
Kto się widzi?
Skolapsowali. O, dobra.
No i tak właśnie psują zabawę. Nie da się w tą grę grać przez takich spocuchów. <laughs> No i niestety, kolejna łyżka cynamonu. Zapraszam. Dobra, więc jak widzicie już całe tutaj stanowisko uprzątnięte. Mamy łyżkę. Mamy jeszcze resztkę cynamonu. Dobra, dla mnie tyle będzie, bo na tyle starczyło. Jeszcze tam coś się wygrzebie, ale no na razie tylko tyle jem. I lecimy zdrówko. Mm, mm.
Poleciał.
Nie, tutaj, proszę.
Ja się zżygam.
<laughs> Już rozsypał połowę oczywiście, zobaczcie.
Przez to miałem mniej.
Żryj, jest to tu. I nie rozsypuj, bo ci jeszcze więcej nasypię. Ja. No to więc to by było na tyle. A wy jak wytrwaliście do końca tego filmu? Napiszcie w komentarzach jakieś pomysły na filmy, bo mi już się trochę kończą. A dziś to by było na tyle. Siema.